Siema bojówkarzu, zapraszam Cię na Shaders Lab i Seja Community. Wszystko w bio.
Jazda, raz, dwa, trzy. To, że dzisiaj wpadł profit, to nie lucky day. Choć pierdolony siano spala mnie jak Lucky Strike. Zmieniłem dużo, teraz schyl się, by mi oddać cześć. Pewność siebie teraz blokuje mnie jak Van Dijk. Wiesz, co jest grane, trzeba być twardym, nie miętkim. Ziomek strugał kota, pokonały go tabletki. Cały w designerze, ale nie odrywasz metki. Tyka brudne łapy, a ty wpierdalasz mu z ręki. Męczą banie lęki, chociaż nie dotykam ścierwa. Przechodziłem to jak ty, nie pierdol mi, że ciężko przerwać. Czy przechodziłeś to jak ja? Wątpię, że też żyłeś w nerwach. Farmazony są niezrozumiałe dla mnie jak algebra. Sam się uczyłem przetrwania, stary nie wychował dziecka. Sam się wychowałem i nie wychowałem leszcza. Powiedz, czemu twój koleżka kanałami się przemieszcza. Leciała za duża wkrętka na marzenia o osiedle. Leciała bańka za zeszły rok, chociaż nie lecę w SK. Ty se tłumacz, że masz lipę i że kurwa nie masz szczęścia. Siano płynie tak jak muzyka płynie w moich AR. Skurwysynie, ty zarobiłeś dychę i nie pamiętasz, kim byłeś. Złapałem 15 za to, że wbiłem na budynek. Ty złapałeś tam najwyżej kiłę. Pozdrawiam ziomali, co wierzyli.